Witam i zapraszam na filmik, w którym pokażę prostszy sposób skakania z drabinki na drabinkę dla ludzi, którzy nie zrozumieli tego, co powiedział Nolif. Osobiście ja zrozumiałem i przy ćwiczeniu tej techniki zauważyłem prostszy sposób, który właśnie przedstawię. Więc cóż, bierzmy się do roboty. Więc cóż, zaczynając, pokażę cały sposób na tym mini parkurze, który zbudowałem. Najpierw wskakujemy na tą drabinkę i teraz patrząc się na środek kratki, która jest przed nami, wystarczy, że wciśniemy spację i W jednocześnie. I bez problemu wskakujemy na tą drabinkę, która jest o 90 stopni odwrócona od nas. Teraz dalej sobie przejdziemy. I znów wchodzimy na krawędź na shifcie, puszczamy shifta. Tutaj ciężej mi będzie spojrzeć, ale patrzymy się na tą kratkę, która jest pod nami i idzie tam. I wskakujemy. Bez problemu, bez żadnych fiflaków na klawiaturze. Znów i wskakujemy. Teraz dalej. Tu jest chyba ta kratka. Tutaj. Tutaj. Więc cóż, ten filmik nie jest jakimś konkurencyjnym do filmiku Nolifa, lecz po prostu oglądając ten filmik pomyślałem, że może być dla niektórych osób skomplikowany. Ja osobiście rozumiem wszystko, co tam jest i wielkie dzięki za oglądanie, no i cześć. Pa.